Cześć, witajcie, z tej strony Vuppo, jest ze mną.
OuTCSiDeR! Fuck you! No. <laughs>
<laughs> I jest to trzeci odcinek serii naszej adventure mapki Herobrine's Mansion.
Tak. Herobrine.
Zabiliśmy już dwóch bossów i został nam jeden i potem będzie Herobrine.
Ty patrz. Ty, chodź tu na górę.
Co?
Ty patrz.
No jestem.
Ty, to mi się wydaje, że to... O kuźwa, gorące.
<laughs> Debil, no debil, no. No debil. Ty, są tu speedem, ze speedem. Bin te małe szmaty.
Ale ty, snajpów dużo! Czemu on ma lampę na głowie?
Ty. Czemu ja myślałem, że to jesteś ty, a to byłeś nie ty? <laughs>
Wypadł Demonic Set.
Dawaj, chodź mi tu pomóż, a nie.
A, tam. Ty człowieku, ty masz jednego, ja mam pięciu, jeszcze Enderman.
Ale ja nie mam miecza, bo mi się zużył, a ja wyrzucałem miecz. <laughs>
A ja to ten jest! To jest ten super silny.
No. A ja nie mam miecza, bo mi się zużył. Ty, no bez miecza to ja to gówno zrobię, ci powiem. Czekaj. Masz jakiś miecz dla mnie?
Do regału, do regału, tu, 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 pa, pa, pa. O fuck, nie, jednak nie.
Masz jakiś miecz dla mnie, stary?
Mam, łap, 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 chodź tu.
Czekaj, bo zabiłem.
Tu, powyrzucałem ci. Patrz się na mnie źle. Tu, masz, dwa.
Dobra. Dobra, bo ja wyrzucałem wszystkie.
Ja biorę tego. Dobra, bij go!
No nie ubijemy, bo ja bez miecza to... A ty miałeś dwa miecze te Angeliki, czy nie?
Masz miecz. No ci rzuciłem.
Ale rzuciłeś mi z Tenacity.
Nie.
Tak.
Ja miałem tylko takiego.
No dobra. Bo ci wypadł teraz przez dobra, dobra, olać się.
Oj. Mi jeden tylko wypadł.
Zabiłem skurczybyka. Tenacity set, Angelic set buty wypadły.
Mi jeden.
Ja mam już takie. A ty masz? Buty z Angelic?
Buty? Tak, mam.
A no dobra, no to...
Oj, coś mnie bije.
Szkieletor jakiś tam O kurde, ale odrzut on ma chyba na...
Ty, co on pływa?
Dobra, coś mi jeszcze wypadło. Spodnie z Angelic setu masz?
Mhm.
Dobra, no to lecimy dalej.
Nie mam tylko hełmu teraz.
Mój drogi towarzyszu.
Tak. Pyk, pyk.
Co my tu mamy? Tutaj jest coś... Dawaj na lewo. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Zostawiłeś mnie.
A tu jest taki mały zombiaczek, jaki on jest słodki.
Dawaj ten, dawaj tu na górę. No nie!
Kolejny? <laughs> Dobra, damy radę, panie.
Dawaj sztabkę teraz złota, a nie pierniesz złotkiem, o. <laughs>
Ja się schowam ze snajperem.
Z samorodkiem, kuźwa.
Ty, one się... Strzały się od niego odbijają, co ty gadałeś?
Nie, to czas wlatują.
Nie, odbijają się, mówiłem.
Raz na ileś tam Ej, uwaga, snajpa. Padam, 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 padam.
Ej, ten snajpa też ma coś na głowie, ale to jest ten słabszy. Dobra.
On ma chyba lampę czy coś.
Dobra.
Biegnę.
Gdzie ty wziąłeś tego super?
Przybiegł do mnie.
No dobra. Ty już ci lecę z pomocą.
Nie, nie mogę go bić. Już pół HP.
Ty, no ja mam już jestem na hita, nie?
To maszuj go.
No rzeczywiście. Dobra, damy radę, nie bój się.
No głupi, jeszcze gówno małe przylazło.
No one nie biją prawie.
Weź mnie. Jak nie biło?
Weź się, weź się, tato, weź się. No nie wiem, zabiłem już te małe gówno. Wiesz, jak go się dobrze bije? Nie, jednak się tak dobrze nie bije, bo padłem.
O, zbroja ci poszła. Zbroja ci poszła.
Ta? Faktycznie. A nie, ona mi się zdjęła po prostu.
Aha.
Już ją założyłem.
Dobra, zabiłem.
Ta?
Wypadł łuk i nuggets.
Dobra.
A łuk jaki?
Ja też mam już jeden nugget, więc...
O! Łuk demoniczny.
Ta?
No.
Zajebiście. Ty to chodź, dam ci moje strzały, nie? To będziesz z łuku, a ja będę z miecza. Chodź.
Ja snajpa.
Trzymaj, 28 strzałów za tobą leżą.
Ty, to czekaj, to ja ci dam może lepszy miecz.
No, tak, to daj mi miecz i będziemy... Będzie kwita, nie? Dobra. Jaki masz łuk? A, dobra, masz ten, dobra, dobra.
Ten? A ten mam, dobra. I
Z Angelik, dobra, bardzo fajnie. Lecimy! Lecimy! Tutaj jakiś balkon jest ogólnie, dobra, jest jakieś wejście na górę, więc...
czekaj, tu coś.
Check out. Check it out.
Pere, o kuźwa, ale ciemno.
A my chyba powinniśmy na dole wszystko ogarnąć, zanim wejdziemy na górę, ale dobra, niech będzie.
Czekaj, dupa, ciemno jest, nic nie widzę. To ten z puszką, a nie.
Nie, to nie ten. Ja tu wszystko widzę, bo ja mam ten. Coś mnie podpaliło.
Chyba w ciebie strzeliłem, ale nie wiem jakim cudem.
Jaki typ? Nie, no nie mogłeś, bo jest PvP, bo...
To patrz.
No nie strzelaj za mnie, ty.
<laughs> Ten łuk jest tak silny. No. Podchodzi.
Po co we mnie strzelasz?
Nie w ciebie.
Dobra, tutaj jakąś kombinację trzeba ogarnąć.
Czekaj, tu. Czekaj, tu coś... Nie. Jakaś musi być ta podpowiedź.
No ale nie ma. Ty, ile tam przycisków na górze, ale one nic nie robią raczej.
Czy coś...
To są jakieś drzwi, ale tutaj nic nie ma. Nie no, chodź, musimy teraz związać zagadkę, bo tutaj na bank coś jest.
Może jakiś kod kreskowy albo coś.
Ty no nie wiem, wiesz, jakie jest prawdopodobieństwo? Jest to silnia...
Wiesz, jakie jest prawdopodobieństwo, że zaraz coś odbije?
Wiesz, ile jest kombinacji kodów? Silnia, 6 silnia. Miałem to ostatnio na matmie, haha.
Aha.
To jest 6 razy 5 razy 4 razy 3 razy 2 razy 1. Tyle jest kombinacji.
Jezu, jakich dużo.
Damy radę, nie dygaj. Zobacz, jak pięknie. Nie?
Że ja ich tam snajpuję.
Dobra, kolejny. Ty, jakich to jest w ogóle masakra, nie? Na każdym kroku. Dobrze, że oni są dość słabi. Udaje się jakoś ich zabić. Gil! Weź strzelaj tych daleko, a ja tutaj tych blisko załatwię. I pięknie, team, zespołowa gra, to mi się podoba.
Jep.
Dobra, tu jest jakaś skrzynka, która jest pusta. No czemu? Kolejna skrzynka, która jest pusta. I czyżby trzecia była pusta? No oczywiście.
<laughs>
O, mam ten spodnie z Tenacity. O, mam hełm z Angelika.
Jak dobrze trafię, to mam gościa na hita.
Ta?
Aha.
No to elegancko. To tutaj jest kolejne pomieszczenie. Zajrzę do niego.
I z tym łukiem chyba strzały mi się nie kończą, no.
Ty, jaki odrzut. Masz Infinity?
Ta.
O, to zajebiście, panie. Dobra. Tu jest jakaś garderoba czy coś. Kolejna skrzynka, która jest pusta. Następna skrzynka, która ma kamienny miecz, który mi się nie przyda.
Jep.
I jest Enduś. Dobra, odłóżmy Tenacity set.
Jep. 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 Dobra, poszły. Jak tam żyjesz? <laughs>
Nie no, sprawdzam sobie tutaj te skrzyneczki, co, pokoje, co tu w nich jest. Tu są jukebox jest, tu będzie boss. Bo widzę jukeboxa.
To czekaj, choć masz, chcesz jakieś rzeczy? Czegoś potrzebujesz?
Nie no, i tak tutaj nie ma tej, takiej do włączania tego bossa, więc to nie to.
A to coś w skrzynce było?
Nie no, puste one są wszystkie, nie wiem czemu.
Aha.
Bo to są jakieś garderoby. Tu kolejny jukebox, to chyba nie do tego w ogóle jest.
To dla...
Ale weź, my nie ogarnęliśmy wszystkiego na dole, a my na górę już poleciliśmy.
To tu jest zejście w dół.
To zaraz.
O, snajper. A, to tu. Nie, dobra.
Nie no, bo powinniśmy chyba tak poziomami lecieć.
Nie, zobacz, to dobrze jest. Bo my w prawo od razu poszliśmy, a już dalej nie można iść.
Nie, tam na dole jeszcze coś było, ja widziałem.
A, tam zejście, no coś było.
No, ty no, o, wypadł mi miecz. Z Angelic Setu. Ten mały zombiaczek. Ciekawe, jak one są zrobione. A to nie jest to dziecko tego villagera czy coś? Zarażone?
Możliwe, wiesz?
<laughs> Beka, nie? Nawet nie wiesz, co to za mod. Ej, mam z tego specjalnego! Mam specjalnego! Ty no uciekam, chodź do mnie. Help me, help me.
O, już, już.
Gdzie ty jesteś?
Ja na dole.
No to czemu żeś uciekł beze mnie?
Nie, bo tu jakieś te były, to powybijałem.
Stary, no... Musimy razem chodzić, bo zabiją nas.
Gdzie? Lewo, prawo. Dobra, widzę twój napis. A to ja się cofnąć aż tu.
Dobra, ja schodzę na dół. Ja schodzę na dół. Bo jak już byłeś tam, no to lecę do ciebie, nie?
Oj, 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 trudne, trudne, so hard, so hard. Tutaj coś jest, taka biblioteka. Ale ty widzę, tu byłeś, bo jest postrzelane. Nic to nie było w tej bibliotece?
Ja byłem na górze tam.
A nie było w tej bibliotece nic?
Nie.
A tu jest jakaś skrzynka. Nie widziałeś jej?
Nie. Ja mam na shaderach, u mnie ciemno, musi być dobrze oświetlone. Lepszy efekt.
No nie, no to nie skrzynka, to jest ten. Jakieś gówno.
O!
No co ty robisz?
A to...
Jaki baran.
<laughs> Me!
<laughs> Ne. Tam coś jest. Cze, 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 cze. No jest, tutaj jest ten Ender Chest. No nie strzelaj do mnie.
Ja do ciebie nie strzelam, patrz, duchy za tobą chodzą.
Ty mózgu nawet trafić nie umiesz. <laughs> Nie trafił.
No, co za chat.
Żebyś zginął 5 razy.
Ech, chciałabyś, cześć, chodź tu, nie, tu nie.
Dobra.
<laughs>
Dobra, dobra. Tam gdzie drzwi otwarte to byliśmy. Chodź, tu są zamknięte. Chodź, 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 wróć się.
Tu, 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 tu.
Nie no i tutaj, po kolei, bo potem pogubimy.
To wszystko pozamykane. Dupa.
Pogubimy potem miejsce, musimy po kolei otwierać. Bo potem nie znajdziesz, ominiesz coś, a może to będzie coś ważnego? Dobra, już nic nie ma. Tutaj. A nie, to na górę, to na razie to olejemy. Lecimy w tą manieczkę. To są potwierane, ale ja tu jedno otworzyłem i uciekłem, bo tam był ten boss.
<laughs> O, czekaj, tu jest jakieś wejście na górę.
To na górę na razie nie wchodź. Ale...
O, jestem na dachu. To jakiś krzyż. A, to balkonik mini.
O dobra, nic nie było?
360.
Znając ciebie pewnie coś było, ale nie widziałeś.
Nie.
<laughs> No no.
Creep klop.
Co?
Sracz znalazłem. A to ten silny biegnie do ciebie.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Wyjdź z tego pokoju.
Ta? Ty, no ja w ogóle twojego niku nie widzę. No wyszedłem.
Wyjdź! Wyjdź!
No jestem.
Wyjdź! Wyjdź! O fuck!
Ja go wziąłem na siebie, tylko musisz bić. No ale nie we mnie, no co za ty?
No! <laughs>
Debil, no debil. To masz, niech ciebie bije.
Jep.
Masz, nie poradzisz sobie samemu.
No! Jeszcze mi tak pod strzałę wejść.
No co za ty, mnie prędzej ty zabijesz, a nie pomożesz. Ty, tu jest kolejny ten silny. No pięknie.
Masz już space'a. O!
No mówiłem, że sobie nie dasz rady.
Fuck, jak daleko jestem.
Ty, no to ja nie mogę zginąć. No fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. No fuck you, no fuck you. <laughs>
Fuck you! Bitches!
A wiesz, że tam obok był taki drugi specjalny? <laughs>
O fuck.
Dobra, dobra, przynajmniej się coś dzieje, a nie nudno jest, tylko że trochę moglibyśmy tak nie ginąć też.
No i kurna, gdzie ja wlazłem?
Dobra, gdzie on był? Gdzie on był? Powiedz mi. Tell me, tell me, tell me. Where have you been?
O, dobra. O!
Jeszcze nie wiem.
Tu jest!
Ja tu coś innego mam teraz. Dobra, to jest mnóstwo skrzyń. Wszystkie są puste. Tam jest jakaś głowa. Ty, tutaj jakieś są schody.
No nie!
Drabinka tu jest!
Ty drugi do mnie biegnie.
Drabinka! Jest! Znalazłem fight z bossem. Słyszysz mnie?
Ty, ja się fajczę tu.
Dobra. To ja ci idę pomóc. Zaszlachtujemy tego małego skurczybyczka.
Zaszlachtujemy, zastrzelimy szmatę.
Ty, no ja już mam mało życia, muszę uciec trochę.
Spoko, ja go tu będę...
Wszamy sobie stejka.
Fuck, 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 fuck.
Dobra, już go wziąłem na siebie. Trzeba być chłopem, nie babą.
Tylko strzały tu się palą. Co się dzieje?
Tylko nie strzelaj we mnie przypadkiem. Jest, zginął, zginął. Co wypadło?
Coś wypadło?
Z Angelic... Z Demonic setu spodnie. Masz spodnie z Demonic?
Spodnie nie.
Ty to trzymaj.
Buty mi uciekły. O.
Z Angelic setu budki. Dobra.
Ty, to ja już mam buty, znaczy te, zbroje i spodnie z demonika.
Dobra.
Ty, to czekaj, tutaj jeszcze coś jest.
A to No, dawaj.
Bo jestem silny. Au, ty szmato. O. Już musiał podejść.
To jest zwykły, ale silny był tu, chodź, patrz. Jak on tam wlazł? To jest skrzynka. Tenacity, Tenacity, Strength, Potion. Dobra, to mało ważne. Chodź do mnie, ty. Gdzie ty żeś uciekł?
Zombiaka jakiegoś bije.
To dawaj do mnie, trzeba tutaj zabić. To jest superaśnego.
Dobra, maszujemy gnoja.
Ty z łuku bij, bo on jest w takim miejscu, że możesz z łuku.
<laughs> Czekaj.
Nie no, teraz nie strzelaj, bo we mnie uderzysz. No i bij go i zobacz, jak pięknie zniszczymy dziada. Nie ma szans, po prostu nie ma szans żadnych, nawet najmniejszych. Nie, czekaj, bo spadnie.
Nie!
Lecimy po niego.
Gdzie on jest? Na dole?
No.
<laughs> Nie zabił się, dobra, trzeba po lota iść. Ale jak ten zeskoczył.
O!
<laughs> Zabiłeś się? Czy żyjesz?
Nie, żyję.
No dobra.
O, demonik buty!
Ta?
<laughs> Mam prawie cały set demoniczny.
A ty miałeś już buty, czy nie?
Nie, akurat buty nie.
O, dobra. To masz już cały set.
O, sam się zabiję.
To teraz dla mnie lecą wszystko.
Nie, oprócz butów.
No przecież mówię, że wypadły ci.
No oprócz hełmu.
No to teraz dla mnie lecą items.
Tak, teraz wszystko co demoniczne dla ciebie.
Dobra. To dawaj, tutaj już wszystko chyba ogarnięte jest. Wchodzisz, to tepnij się do mnie, szybciej będzie.
TP OuTCSiDeR lamka. O fuck, spadłem. Tu jest tak dupnie ciemno w tym miejscu.
No, ja tam wszystko widzę. Dobra, chodź, ja wiem, gdzie jest fight. Warning Spiders, a musimy zabić królową Spidersów.
Czyli będzie jakiś jok.
Dobra, czyli ją zabijemy i będzie akurat koniec odcinka, więc bardzo fajnie się złożyło. Dobra, chodź, chodź. Poisoned Clouds, Minions. O kurde.
Nie, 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 nie!
O kurde, ale będzie...
Dupa, to jest zarażające. Ale
Ale to będzie hardcore, nie?
I gdzie jest tylko ta duża?
Ty, jak to fajnie wygląda. Zobacz, jaki design tego jest pomieszczenia. Przyzwała miniony. Trzeba ją znaleźć i bić od razu ją. Bo tak to nie będzie.
My little spiders. To jest ta duża.
Co?
Tu jest!
Gdzie?
No ta.
A no jest. <laughs> Ty, no faktycznie. Ty zaplątała się w sieci.
I dobrze, siedzę w sieci i mnie nie może ten. W sieć wejść.
No ale ty też jej nie możesz. Ale będzie ciężko z nią, coś czuję.
O, więcej, tak, dzięki, kuźwa, dzięki. O, nie żyję. Ty, wypiję chyba tego potiona, tego co mi daje też super wszystkie te.
Dobra. Nie, na Herobrine'a go zostaw, stary. Teraz nie warto.
Gdzie te duże gówno tu jest?
Tu jest królowcia. No chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź.
Giń!
No zaplątałem się znowu. Boże, no Boże. Zabiła mnie. Ty masz demonik, to ty prawie nie padasz, a ja <laughs> cały czas.
Jak nie, kurna, wiesz jakie hity mi bije? O!
No jest, zabiła się. Czekaj, chodź się rozejrzymy, może to coś będzie.
Ktoś padł?
No jukeboxa trzeba...
Masz płytę?
Jest, jest jukebox, dobra. Płytka. Chodźcie i tam się do mnie, moje kochane. Co mi to dało? Zaraz zobaczymy. Tenacity Armor to od razu z miejsca to go wywalę. Angelic. Angelic, Angelic, Angelic.
Angelik, Angelik. Czemu ty zawsze rzucasz do mnie te itemy? Nie możesz na bok? Ej, no tylko dwa nuggetsy, to mi gówno da, bo nie kupię nic.
<laughs> To czekaj, żeby było porówno, chodź.
Ja hełm mi się zniszczył, nie mam żadnego hełmu teraz.
To masz.
Masz dwa z Angelika?
Nie, ale ja w ogóle Angelika hełmu nie mam. Masz tak o.
Tenacity to tam gówno.
Te dwie rzeczy, żeby porówno było.
No dobra, buty. Chcesz buty z Angelika?
No, bo nie mam.
To trzymaj. Tutaj leżą. I czy wszystko już zostało nam dane? <laughs>
Tak, idziemy dalej.
Nie no, kończymy odcinek, bo wyszło akurat...
To chodź przed drzwiami Herobrine'a. Au.
Ale wiesz, gdzie on jest?
No, chyba. Tam jedyne drzwi, w których nie byliśmy.
To chyba czy...
Te się respią, czaisz?
Nie no, trzeba wejść na...
One się respią jakoś. Ty czemu go nie mogę bić?
Trzeba... Wyżej trzeba wejść. Gdzie jest wejście na górę? Tutaj są takie wielkie schody chyba. Ty, one się tu zrespiły. Dobra. Die hard, motherfucker! Dobra. To tutaj kończymy.
Dobra, tutaj chyba.
Dobra, chodź przez schodami, potem pokażemy, co jest, bo tu są jakieś wejścia. Nie, nie wchodź tam, stary.
O!
Mówiłem ci nie wchodź, bo nie będziemy mieli materiału na przyszły odcinek, nie rozumiesz?
Będziemy! Będziemy! Małe gówna!
Dobra, olej. Angelic Armor.
Od razu. Fiu. Ty patrz, patrz. Patrz jaki typiarz. Ty normalnie jak Big Brother.
Dobra, chodź. To by było na tyle w tym odcinku.
Patrz, szkielet w Big Brotherze. Pa, pa, na róże będzie tańczył. Pa, jaki skurczybyk, patrz, patrz, patrz. Gdzie jesteś? Gdzie?
Czekaj, bo za tobą.
Patrz, pa.
Za tobą, za tobą. Ja jestem za tobą.
Otwieramy program Big Brother. Oto szkielet, który będzie w nim występował. Szczelnę go. Patrz, patrz, idzie do mnie, idzie do mnie.
Złożę itemsy.
On TNT ma.
Angelic, Angelic. Angelic, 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 Angelic.
Surprise. Spokojnie. Jak nie ma PvP, to jak ja cię mogę uderzyć, powiedz?
Tenacity. No bo on podpala, to podpala po prostu. Nie zadaje mi obrażenia, tylko mnie podpala. Dobra, będziemy musieli się tak cofnąć, wiesz?
Skrzynia. To chodź jeszcze do tego pokoju.
Wiesz?
Chodź.
Nie no, dawaj. Stary, mówię ci, bo potem nie będziesz miał co kręcić.
Dobrze, to chodź, chodź, chodź. Gdzie ty idziesz?
Dobra, dawaj, kończymy tutaj odcinek. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, no to standardowo łapolka w górę, to nas zachęca do kręcenia, naprawdę, naprawdę, ale naprawdę.
Ty, to wygląda jak kafejka internetowa.
Dobra. <laughs> Cicho. Idę, zuploaduję filmik.
Mr. Vuppo upload film.
Zepsułem Windowsa! <laughs>
<laughs> Wybuch, zobacz. Psuje monitor.
Oh fuck.
No, teraz to żeś dowalił. <laughs>
To nie ja. Dobra, widzowie tego nie widzieli, ja mogę kończyć na razie.
Na razie, cześć.